Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa, to u mnie nie bywa. Z niczego można zrobić beczkę piwa. Jak olej w głowie masz, należy tylko znaleźć drik, to znaczy, jak podejść, zahaczyć. Na oko się wydaje wykluczone, że to stracony czas. A u mnie siup, a u mnie cyk, proszę zauważyć i zrobione w mig, bo u mnie siup i raz i dwa, i to, co człowiek chciał, to zaraz ma. Przeze mnie proszę, niech się co chce dzieje, jak nie mam, to nie jem, jak człowiek się przejmuje, to łysieje i psuje sobie krew. Jak